Witam wszystkich na kolejnym odcinku Porad z Fizjoterapii. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać globalne podejście do usprawniania, do terapii mięśnia gruszkowatego, zespołu mięśnia gruszkowatego. Filmik będzie dodatkiem, fajnym uzupełnieniem dla wszystkich innych filmików na YouTubie robionych przez innych, którzy głównie skupili się na rozciąganiu i na rolowaniu tego mięśnia, a przez to będzie na pewno efektywniejsza dla Was terapia tego mięśnia, no i działanie profilaktyczne na przyszłość. Dlaczego? To za chwilę do tego dojdę. Najpierw krótka anatomia. Przyczepia się od strony brzusznej na kości krzyżowej i kończy się na krętarzu większym na kości udowej. Głównym jego, najbardziej jego znanym, znanymi ruchami to jest rotacja zewnętrzna w stawie biodrowym i rotacja wewnętrzna w stawie biodrowym, uzależniona od kąta zgięcia w stawie biodrowym. To wygląda, może to brzmi tak trochę, trochę trudniej, ale jest to bardzo proste. Chodzi o to, że jeśli tu robimy sobie to zgięcie, to jest zgięcie w stawie biodrowym, to do tego sześćdziesięciu do siedemdziesięciu stopni będziemy mieć tą rotację na zewnątrz. Ale jeśli przekroczymy tą zgięcie dziewięćdziesiąt i góra, no to już będziemy mieć tą rotację wewnętrzną do biodra. Mówimy o biodrze, nie patrzeć się na stopę. Bierze udział w odwodzeniu i bierze udział w prostowaniu stawu biodrowego. To jest ten ruch, to są takie bardzo słabe, ale coś tam bierze udział. No i teraz jest jeszcze jedna funkcja, o której się nie mówi, czynność tak zwana stabilizująca. On centruje głowę kości udowej w panewce, on jest też takim właśnie stabilizatorem wraz z mięśniami, chociaż on tam z tymi mięśniami pośladkowymi typu średnim czy mniejszym to jest dużo mniej, ale jest też stabilizatorem rejonu stawu biodrowego. A że jest mięśniem posturalnym, to jakiekolwiek zawahanie, jakaś dys, dys, dysbalans mięśniowy między mięśniami, które stabilizują, czyli zginacze, prostowniki, przywodziciele, odwodziciele, to wszystko, jeśli gdzieś będzie jakiś dysbalans w tym rejonie, momentalnie to spowoduje napięcie tego mięśnia i wytworzy bóle z nim związane. Bólami takimi charakterystycznymi to są bóle ostre, piekące bóle stawu biodrowego promieniujące do kości krzyżowej, to, czy nawet w kierunku kręgosłupa lędźwiowego, ale równie dobrze od, od stawu biodrowego w dół, też w kierunku też pośladka, krzyża, ale też w dół po przednio-bocznym rejonie uda, ból podczas wypróżniania się, ból podczas chodzenia po schodach, ból podczas siedzenia, piętnaście dwadzieścia minut czasami wystarczy, aby zaczął się ból promieniujący, parestezja, takie drętwienie, parzenie, które idzie sobie w dół i jakakolwiek zmiana pozycji nie wpływa pozytywnie na te odczucia. Objawem jest rwa która często może być mylona z problemami dyskowymi. Jest to związane jakby, z, jakby z, że tak powiem, bliskiej, o bliskim, bliskim styku czy bliskim położeniu mięśnia z nerwem kulszowym. W większości przypadków, w większości populacji mamy taką sytuację, że pod mięśniem gruszkowatym przechodzi sobie nerw kulszowy, no i w tym momencie jak zostanie on napięty, kiedy jego brzusiec się powiększy przy rotacji zewnętrznej, jakimś urazie, uderzeniu i tak dalej, jakikolwiek, cokolwiek może doprowadzać do ucisku nerwu kulszowego i pójdzie w dół rwa kulszowa. Jest też taka grupa ludzi między, powiedzmy, mówią tam szesnaście do dwudziestu procent, że mamy taką sytuację, że nerw kulszowy przechodzi przez, yy, przez mięsień. No i tu jest gorsza sprawa, bo ponieważ no, jednak jakikolwiek problem, jakikolwiek słabe, wystarczająco słabe przeciążenie na ten mięsień, na ten rejon, który doprowadzi do napięcia tego mięśnia, już będzie powodować podrażnienie nerwu kulszowego. Także tutaj mamy tę sytuację. No oczywiście tam jest jeszcze sześć procent, statystycznie mówi się jeszcze o strzałkowym wspólnym, no ale to jest jakby nie patrzeć jakaś tam część nerwu kulszowego. I teraz to są jakby te objawy. Przyczynami można by było powiedzieć, że są jakby dwojego rodzaju. Jedne to są takie jakby anatomiczne, spowodowane tym jakimiś wadami wrodzonymi, chorobami mięśniami, krwawieniem w tym mięśniu bezpośrednio, uderzeniem w ten mięsień i tak dalej. No ale to też jest trudno, ponieważ ten mięsień leży około sześciu centymetrów od skóry w kierunku kości krzyżowej, więc on jest dość głęboko, więc tam idealnie w niego uderzyć, no to czy jego podrażnić poprzez jakby bez udziału innych struktur, no jest trudno. Raczej bym się tutaj skłaniał, że problemem powstawania tej jednostki chorobowej to jest po prostu życie codzienne, nasz sposób bycia, czyli siedzący tryb życia za biurkiem jak najbardziej będzie miał na to wpływ. A dlaczego? A dlatego, że podczas siedzenia mamy zginacze stawu biodrowego w permanentnym napięciu, mózg się do tego przyzwyczaja, powoduje zwiotczenie mięśni pośladkowych, osłabia, paraliżuje je, powiedzmy tak w cudzysłowie, i później jak wy sobie wstajecie, chodzicie, to wygląda, że to wszystko jest ok, ale już nie jest tak ok, bo już nie mamy równowagi mięśniowej. Zaczyna być przesuwana miednica, przodopochylenie miednicy, może być wypchanie lordozy lędźwiowej do przodu, momentalnie wiotczeją mięśnie brzucha i zaczyna się jakaś taka procedura jakby dysbalansu. No i to zaraz będzie nam wpływało na napięcie się mięśnia, o którym mówiłem wcześniej. Momentalnie to, na to reaguje napięcie gruszkowaty swoim napięciem, no i wytwarza swoje bóle. Ta sama sytuacja będzie się tyczyć kobiet po porodzie, szybki powrót do jakichś tam przeciążeniowych prac związanych z dzieckiem i opieką dziecka. Ten typ, to samo się będzie tyczyć osób po endoprotezach, problemami z biodrem.
Problemami stawy biodrowo-krzyżowe. To wszystko będzie miało wpływ na właśnie brak tej statyki w tym rejonie, a to będzie powodować przykurcz mięśnia, e, przykurcz mięśnia tego, tego gruszkowatego. Hiperlordoza jako wada wrodzona jak najbardziej to samo, bo hiperlordoza co powoduje? No, zwiększona lordoza w kręgosłupie lędźwiowym powoduje właśnie, mówię, osłabienie mięśni brzucha i napięcie prostowników grzbietu. I momentalnie mamy zawaloną równowagę i możemy podłączyć sobie od razu ten mięsień gruszkowaty do tego całego zestawu bólowego i, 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 i to wszystko coraz bardziej boli. Także to są bardziej tego typu sprawy i tu bym Wam chciał teraz pokazać kilka testów, które mogą Wam powiedzieć, czy to jest ten mięsień lub między innymi w danej chorobie lub bezpośrednio tylko on, co raczej rzadko się zdarza. Raczej to przy bólach kręgosłupa, stawu biodrowego i tak dalej warto sobie to sprawdzić i wprowadzić też terapię na ten mięsień równolegle z dyskopatią, z biodrem, stawami biodrowo-krzyżowymi. Potem moje ćwiczenia. Ok, no to zapraszam. Słuchajcie, pierwszy test. Siedzimy sobie i próbujemy nogę chorą odwodzić z oporem, czyli zrobić sobie blokadę z poduszki i naciskać. Czyli robimy odwodzenie, można się zablokować, zrobić odwodzenie. Jeśli wytworzy się ból w pośladku, możemy podejrzewać problem z mięśniem gruszkowatym, a jednocześnie powie nam to, że nasz, prawdopodobnie nasz nerw kulszowy przechodzi pod mięśniem gruszkowatym. Drugi test to jest rotacja poprzez leżenie, noga wyprostowana, rotacja do środka stopą. Nawet można sobie tutaj nacisnąć, żeby rozluźnić nogę badaną. Jeśli wytworzy nam się ból gdzieś w tym rejonie, można podejrzewać, że także mamy problem z mięśniem gruszkowatym, z tym, że duże prawdopodobieństwo jest, że macie nerw przechodzący przez mięsień, czyli ta gorsza wersja, jeśli chodzi o terapię i częstsza wersja do wytwarzania się bólu. Kolejny test. Łapiecie się za kolano nogi chorej, dociągacie, robicie zgięcie, robicie potem takie jakby przywodzenie poprzez kolano do środka i ruch stopy jakby na zewnątrz. Ten ruch tu. I w tym momencie, jak zacznie boleć, możesz podejrzewać, że jest ten problem z mięśniem.
No i teraz tutaj mamy ostatni test. Leżymy sobie na boku, tu trzeba sobie zrobić pewien opór poprzez łóżko. I teraz tak, noga zgięta w stawie biodrowym, czyli do przodu około sześćdziesięciu stopni, kolanko na dziesięć, tak? I jak będę robił to odwodzenie, to może mnie zaboleć w pośladku. Z oporem. Nie w kręgosłupie lędźwiowym, a w pośladku. Można podejrzewać problem z mięśniem gruszkowatym.
Ok. Pierwsze ćwiczenie. Leżymy sobie na brzuchu, nogi zrotowane, stopy do wewnątrz.
I teraz wciągamy lekko brzuch, lekko napinamy pośladki i próbujemy się unieść do góry w ten sposób kilka razy. Coś tak jak leczymy dyskopatię. W ten sposób, z tym, że nogi do wewnątrz, brzuch wciągnięty, lekko pośladki napięte. To ćwiczenie ma na celu po pierwsze rozciągnąć zginacze biodra, przez to uaktywnić mięśnie pośladkowe, czyli wpłynąć pozytywnie na stabilizację, ewentualnie wpłynąć też pozytywnie na zmiany dyskopatyczne w kręgosłupie lędźwiowym, co mogą występować. No i oczywiście ustawienie stóp powoduje już rozciąganie stawu yy, mięśnia gruszkowatego w tym ustawieniu, ponieważ jest to rotacja wewnętrzna, a my w zakresie yy, od zera do siedemdziesięciu on pracuje jako rotator zewnętrzny, więc żeby go rozciągnąć, robimy ruch w przeciwną stronę. Kolejne ćwiczenie na stabilizację, na poprawę stabilizacji rejonu miednicy. Kolanko uginamy, wciągam lekko brzuch, napinam pośladki i wciskam kolano w łóżko. Jeśli ja będę wciskał kolano w łóżko, poczujecie, jak się angażują mięśnie pośladkowe, czyli wpływam pozytywnie na odbudowę stabilizacji w tym rejonie. A to będzie miało wpływ pozytywny na rozluźnienie mięśnia gruszkowatego. Więc leżąc w tej pozycji, odgięcie do tyłu lepiej jest już dla kręgosłupa lędźwiowego. Wciskam mocno kolanko w ziemię, mięśnie napinają mi się jedne i drugie, czyli antagonistyczne mięśnie pośladkowe w stosunku do zginaczy biodra. Trzymam sobie kilka sekund, mogę rozluźnić. Znowu wciągam brzuch, napinam pośladki, pcham się kolanem w ziemię, napinają mi się pośladki, trzymam parę sekund, luz. Można to sobie urozmaicić poprzez doci-, znaczy wypuszczam powietrze, napinam pośladki, dociskam mocno kręgosłup, ten kolano do podłoża, po kilku sekundach unoszę do góry, czyli jeszcze dodatkowo rozciągam y, zginacze biodra. Kładę i powtarzam to pięć osiem razy, czyli docisk, kilka sekund, luzuję i unoszę do góry. Kolejne ćwiczenie, leżymy tak jak przed chwilą, lekko wciągamy brzuch, lekko napinamy e, pośladki i teraz w ustawieniu wewnętrznym, czyli stopa tak, naciskam mocno kolanem w podłoże, już przy wyprostowanym kolanie. Raz, dwa, trzy i luz. I jeszcze raz, tylko kolano wbija mi się w łóżko, ale mam ustawioną nogę już w ten sposób. Raz, dwa, trzy, luz. I znowu mamy tą sytuację. Jestem w odgięciu do tyłu, pozytywny wpływ na kręgosłup, rozciąga mi się Zginacze biodra, angażują mi się mięśnie pośladkowe, ustawienie rotacji wewnętrznej przy wyprostowanym kolanie rozciąga mi mięsień gruszkowaty, który pracuje w tym ustawieniu w ten sposób. I teraz jak ja to uaktywnię poprzez kolano w dół, naciskam, napina mi się ładnie cała kończyna dolna z jednoczesnym rozciąganiem mięśnia gruszkowatego. Czyli on tutaj zaczyna pracować w całym układzie mięśniowym. Kolejne ćwiczenie na mięsień gruszkowaty. Leżenie bokiem, noga chora oparta o poduszkę, o ścianę i teraz robimy ruch cofnięcia nogi do tyłu, czyli blokujemy sobie poprzez ścianę poduszkę, robimy ten ruch, napina mi się tylna cała grupa mięśni, trzymam to około ośmiu do dziesięciu sekund, jak się luzuje, puszczam nogę w kierunku rotacji wewnętrznej. No tutaj będziemy mieć podobne ćwiczenie do wcześniejszego, gdzie było w ścianę, w poduszkę piętą. Leżąc na plecach można bez problemu, noga chora, leczona, piętą cisnę w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i robię rotację do wewnątrz, bo w tym ruchu, jak zawsze przypominam, pracuję na zewnątrz. Teraz ćwiczenie na troszkę rozciąganie tego mięśnia. I teraz powiedzmy, mamy zgięcie w stawach biodrowych do siedemdziesięciu, powiedzmy, stopni, tak? Czyli jak do siedemdziesięciu stopni, to ruch jest na zewnątrz, to jest jego praca. Więc my zadziałamy, żeby była rotacja wewnętrzna. Co wystarczy zrobić w tym ustawieniu? Tylko pamiętać, kąt zgięcia tu do sześćdziesięciu sześćdziesięciu stopni, nie więcej. Wystarczy, że sobie podniesiemy tak nogę i w dół. Hop. A teraz kolejne ćwiczenie, już troszeczkę w innych zakresach zgięcia w stawie biodrowym, czyli w tym momencie on już jest teraz rotatorem wewnętrznym, czyli idzie w tamtą stronę, rotacja. Nie patrzeć się na stopę, która idzie na zewnątrz, ale rotator jest wewnętrzny, biodro idzie do wewnątrz. Czyli w tym przypadku, wykorzystując krzesło przy dużych bolesności, możemy, wykorzystując ślizg na krześle, zrobić sobie takie ćwiczenia w odciążeniu w jedną i w drugą stronę. Z tym, że w tym leżeniu dociskam kręgosłup lędźwiowy do podłoża i dopiero teraz robię ruch rotacji, czy to wewnętrznej, czy rotacji zewnętrznej w stawie yy, biodrowym. Dociskam kręgosłup lędźwiowy do podłoża i rotacja zewnętrzna. To teraz rozciągam pracujący mięsień gruszkowaty. No i kolejne ćwiczenie, które wykorzystuje krzesło. Dociskam kręgosłup lędźwiowy do podłoża i mocno piętą w krzesło.
Wytwarza mi się napięcie, wzmacniają się troszeczkę mięśnie pośladkowe. Po ośmiu sekundach ciśnięcia piętą w krzesło, luz i skręcam wyłącznie stopę do środka, czyli rotuję biodro na zewnątrz, bo on w tym ustawieniu jest rotatorem wewnętrznym. Czyli raz, dwa, trzy, osiem, dziesięć, luz i hop. Dociskam kręgosłup lędźwiowy, cisnę piętę, cały czas trzymam kręgosłup lędźwiowy. Luzuję piętę i robię ruch rotacji zewnętrznej, trzymając kręgosłup lędźwiowy cały czas dociśnięty do podłoża. No i oczywiście można zastosować tą pozycję. Zgięta noga w kolanie, wyżej, podnieś. I tu już go rozciągamy razem ze stawami biodrowo-krzyżowymi, czyli czym więcej kolano pójdzie do góry, tym bardzo dobrze tu wpłynie mi na rozciąganie i stawów biodrowo-krzyżowych i mięśnia, tego mięśnia gruszkowatego w tej pozycji. Z tej pozycji, co było wcześniejsze ćwiczenie, możemy też sobie zrobić takie ćwiczenie w ten sposób. Oczywiście przy zgięciu powyżej siedemdziesięciu stopni, unosząc do góry, robię rotację w tym momencie zewnętrzną, czyli rozciągam, bo on w tym jest wewnętrzny, tak? Czyli to jest ta logiczność, że w jakimś zakresie ruchu, w zakresie ustawienia stawów, zginaczy stawów biodrowych musimy stosować albo rotację zewnętrzną, albo rotację wewnętrzną w przeciwieństwie do jego ruchu, aby go rozciągać. No i w tej pozycji, jak ja unoszę do góry, o, to ja robię rotację biodra na zewnątrz, ponieważ on jest rotatorem wewnętrznym w tym zgięciu. Czyli robimy cyk, utrzymać, powrót. O, hop i powrót. Można, hop. Można też leżąc dociskać kolanem mocno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i dopiero unieść. No i teraz jedno z popularnych ćwiczeń. Ustawiamy nogę w ten sposób. Chorą. Dociskamy teraz kręgosłup lędźwiowy do podłoża i próbujemy odciągać, odpychać od siebie kolano nogi chorej. I będziemy tworzyć rozciąganie yy, mięśnia gruszkowatego, z tym, że tu ważne jest, aby docisnąć i utrzymywać kręgosłup yy, lędźwiowy. Jeśli nie będziecie mieć podpórki pod głowę, to jeszcze angażujecie mięśnie brzucha, czy to jest jeszcze lepszym efektem, da, lepszy efekt da w terapii tego mięśnia. Oczywiście jest to bardziej męczące, więc dociskam kręgosłup, napinają mi się też mięśnie poprzez ustawienie głowy No i sobie odciągam w ten sposób kolano od siebie, rozciągając mięsień gruszkowaty. No i to najtrudniejszą wersją tego ćwiczenia, które wszędzie pokazują, no to to jest to, że tutaj zahaczam, łapię za zdrową nogę pod udo i unoszę w ten sposób, dociągam. W tym momencie tu będziecie czuć mocne rozciąganie, utrzymywać to kilka sekund, luz i e, powtarzać to osiem dziesięć razy. I ostatnie ćwiczenie z wykorzystaniem piłeczki. Noga w ten sposób, jak w tych ćwiczeniach wcześniejszych. Wkładamy sobie pod pośladek. Już nawet możemy, nie musimy od razu rolować, już poprzez ruch kolana w tamtą stronę będziemy działać na rozluźnienie tego mięśnia poprzez nacisk, ale jak ktoś chce, to robi to w ten sposób. O, unosząc się na rękach, można sobie tam rolować, masować ten rejon całego pośladka. Z tym, że to ćwiczenie, ono jest pokazywane w każdym filmiku, ale jakoś sobie nie jestem w stanie wyobrazić osobę, która naprawdę cierpi, która naprawdę jest obolała, która boli ją ta rwa kulszowa, boli ją kręgosłup, jest po endoprotezie, że ona sobie będzie robić to ćwiczenie. To ćwiczenie może sobie robić osoba, nie wiem, dwudziestoparoletnia, która przyszła zmęczona po fitnessie. Więc te ćwiczenia z tym rolowaniem, z tym odginaniem do góry, te najbardziej popularne, zostawcie sobie na koniec. Zacznijcie najpierw od stabilizacji kręgosłupa, która będzie pozytywnie wpływać na rozluźnienie mięśnia y, gruszkowatego, bo on z, z jakiegoś powodu nas jest przykurczony. I samo działanie wyłącznie na rozciąganie tego mięśnia, na rolowanie tego mięśnia, nie działając na stabilizację obręczy barko-biodrowej, no może powodować to, że za chwilę znowu będzie ten problem, znowu będzie się powtarzał. Więc głównie stabilizacja rejonu, mniej siedzenia, więcej ruchu, to i ten terapia tego mięśnia będzie o wiele efektywniejsza i szybsza. To tyle, trochę to trwało, ale myślę, że się komuś to przyda, a jak nie, to przynajmniej otworzy kolejną taką, kolejne takie drzwi w terapii tego mięśnia. Dzięki, do następnego razu.